Hejka, to ja, Pusia L P S. I chciałam powiedzieć, że możecie się spodziewać dzisiaj już shoppingu, który był zapowiadany w tym tygodniu już parę razy, jednak e, są małe zmiany w nim. Ale tak powiem już wam, co będzie w tym shoppingu. Będzie szesnaście pet shopów, w tym możliwe, ale nie wiadomo dokładnie, jeden pop jamnik, taki bardzo ładny, ale z tym jamnikiem nie wiadomo, ale jest duża możliwość. Jeszcze takie dwa posłania, czyli dodatki do pet shopów, jeszcze taki dla pet shopów kołowrotek dla chomika pet shopowego. Tak. Jeszcze taka jakby scenka czy coś takiego dla pet shopów. Domek ze zjeżdżalnią i szpital. A to jakby ten shopping pojawi się tak mniej więcej po trzynastej już będzie. Lub o trzynastej, zobaczymy dokładnie. W tym w przerwie od tego filmiku, jak go wrzucę i do shoppingu, może być już jeszcze parę filmików, lub jeden, albo i w ogóle. Więc no. Chciałam też podziękować za dwadzieścia dziewięć subskrypcji. I nie zmuszam, ale miło by mi było, gdybyś nacisnął ten czerwony przycisk subskrybuj, wtedy zrobi się szary. I gdybyś kliknął dzwoneczek, a jeśli podoba Ci się ten filmik, to daj łapkę w górę. Bo zbieram do trzydziestu, mamy dwadzieścia dziewięć, więc jedna tylko brakuje subskrypcja. Więc tak. Chciałam też pozdrowić jedną osobę, Jagodę, moją przyjaciółkę. Jeśli to oglądasz, Jagoda, to wiedz, że Cię pozdrawiam. No i właśnie tak. Więc ja już muszę się z wami żegnać. Papatki i buziaczki i życzę wam miłego dnia.